Sezonowość. Sezonowe owoce zawierają 3 razy naj. Są najzdrowsze, najtańsze i najłatwiej dostępne. Dlatego najkorzystniej jest jeść właśnie to, co akurat jest dostępne na rynku. Ale nie ma co przesadzać. Poza sezonem nie obawiaj się korzystać z mrożonek. Zwykle produkuje się je, gdy owoce są najtańsze i co za tym idzie, najsmaczniejsze. Jeśli masz pojemną zamrażarkę, śmiało kupuj owoce w sezonie i zamrażaj je sama. Najbardziej korzystne dla naszego zdrowia są owoce i zielenina, które pochodzą z naszego najbliższego otoczenia. Zawierają składniki odżywcze, jakich najbardziej nam potrzeba. Tak mądra jest natura. Oprócz naszych rodzimych owoców, sama dość często potrafię się skusić na owoce tropikalne, szczególnie zimą, bo jak tu obejść się bez mango czy banana od czasu do czasu? Pokażę Ci teraz przykładowe owoce i zieleninę dostępne podczas 4 pór roku. Jak widzisz, jest w czym wybierać.